To jest pierwszy odcinek tworzenia itemków do Minecraft. Dzisiaj na cel wylatuje ametystowo-diamentowy miecz. Właściwie to jest ametystowy i będzie trochę bardziej wytrzymało od diamentowego, ale obrażenia pozostaną delikatnie mniejsze. Będzie się go craftowało z jednego ametystu, z jednego diamenta i z jednego patyka. Pewnie zapytacie, czemu jeden diament? Ametyst jest zbyt łatwy do zdobycia i uważam, że miecz na równym poziomie co diamentowy, a właściwie tylko bardziej wytrzymały, obrażenia by miał mniejsze. Czemu ma w sobie diament? Jeden diament po prostu. No bo no sam ametyst w sobie no nie jest jakiś bardzo rzadki, więc każdy mógłby go znaleźć i zrobić na początku gry. Więc to dlatego. Tutaj łapcie crafting, a tutaj łapcie miecz. Piszcie swoje propozycje w komentarzach, co zrobić następne i dziękuję za oglądanie. Elo! To jest pierwszy odcinek tworzenia itemków do Minecraft. Dzisiaj na cel wylatuje ametystowo-diamentowy miecz. Właściwie to jest ametystowy i będzie trochę bardziej wytrzymało od diamentowego, ale obrażenia pozostaną delikatnie mniejsze. Będzie się go craftowało z jednego ametystu, z jednego diamenta i z jednego patyka. Pewnie zapytacie, czemu jeden diament? Ametyst jest zbyt łatwy do zdobycia i uważam, że miecz na równym poziomie co diamentowy, a właściwie tylko bardziej wytrzymały, obrażenia by miał mniejsze. Czemu ma w sobie diament? Jeden diament po prostu. No bo no sam ametyst w sobie no nie jest jakiś bardzo rzadki, więc każdy mógłby go znaleźć i zrobić na początku gry. Więc to dlatego. Tutaj łapcie crafting, a tutaj łapcie miecz. Piszcie swoje propozycje w komentarzach, co zrobić następne i dziękuję za oglądanie. Elo!